Kochani, dzisiaj, kiedy kończymy Wielką Nowennę, czytamy dwa fragmenty Pisma Świętego, ostatnie fragmenty Ewangelii Świętego Jana i Dziejów Apostolskich. To tak, jakby Pan Bóg chciał nam dać na koniec jeszcze przesłanie, które byłoby taką specjalną pieczęcią na jutrzejszą uroczystość zesłania Ducha Świętego, kiedy będziemy świętować świętość ojca Stanisława Papczyńskiego i kiedy będziemy go w sposób szczególny przywoływać. Ewangelia Świętego Jana. W ciągu ostatnich dni słyszeliśmy dialog, który Pan Jezus toczył z Piotrem nad jeziorem Genezaret. Pytał go, czy miłujesz mnie więcej aniżeli ci? Czy miłujesz mnie? Czy kochasz mnie? I za każdym razem powtarzał, paś owce moje, paś baranki moje. Posłał Piotra. Posłał, aby głosił dobrą nowinę. I wczoraj też usłyszeliśmy słowo, kiedy Pan Jezus powiedział do Piotra, kiedy byłeś młody, opasywałeś się sam i chodziłeś gdzie chciałeś. Ale kiedy się zestarzejesz, ktoś inny cię opasze i poprowadzi dokąd nie chcesz. I tak jak mówi Ewangelia, a mówił to o jego śmierci, przez którą święty Piotr miał uwielbić Boga. A więc zobaczcie, dzisiaj mamy tych trzech apostołów, Piotra, Jana i Pawła, jako przesłanie dla nas i oczywiście też ojca Stanisława Papczyńskiego. Piotr, tak jak pewnie każdy z nas, miał swój czas, kiedy chodził gdzie chciał, mówił co chciał. I teraz Jezus zapowiada mu, że kiedy przyjdzie Duch Święty, całe jego życie zostanie przemienione i wreszcie będzie mógł robić to, czego Bóg chce od niego. Wreszcie da się prowadzić, a nie będzie próbował się prowadzić po swojemu. I to, kiedy da się prowadzić, doprowadzi go ostatecznie do śmierci, ale śmierci, przez którą uwielbi Boga. Zobaczcie, że często próbujemy uciekać od śmierci, która przecież i tak przyjdzie. Pytanie tylko, czy naszą śmiercią uwielbimy Boga, czy w naszej śmierci pokażemy do końca, że chcemy żyć po swojemu i umierać po swojemu. A więc to było słowo do Piotra. Uwielbi swoją śmiercią Boga. I tak się stało.
Ponieważ Piotr w imię Chrystusa oddał ostatecznie swoje życie. On jest dla nas znakiem, zaproszeniem dzisiaj, abyśmy tak my otworzyli się na przychodzenie zmartwychwstałego Pana i na zesłanie Ducha Świętego, aby Duch Święty nas całkowicie wypełnił i przemienił, abyśmy potrafili uwielbić Boga naszym życiem i naszą śmiercią, chorobą i zdrowiem, powodzeniem i niepowodzeniem w każdej sytuacji. I dalej pojawia się też Jan. Piotr, obróciwszy się, zobaczył idącego za sobą ucznia, którego miłował Jezus, to znaczy Jana. I pyta: Panie, a co z tym będzie? Jezus odpowiada: jeżeli chcę, aby pozostał, to cóż tobie do tego? Ty pójdź za mną. To jest słowo ważne dla nas. Często patrzymy na kogoś drugiego. Zazdrościmy, że może bardziej święty, albo że bardziej mu się powodzi, albo że jego życie tak się nie pokręciło, nie pokiereszowało jak moje. A Jezus mówi: cóż tobie do tego, co w nim się dzieje? Ty pójdź za mną, ty oddaj mi swoje życie do samego końca. I teraz, kiedy przechodzimy do Jana, Jan podobnie oddaje życie Jezusowi. On opisał tę Ewangelię, on ją spisał. Ewangelię to znaczy dobrą nowinę o Jezusie Chrystusie. Dalej oczywiście też Apokalipsę, kiedy mówi o pierwotnym Kościele i o dziejach Kościoła aż do skończenia świata. Ale tutaj mówi o Jezusie po to, abyśmy wierzyli. Teraz kończymy dwudziesty pierwszy rozdział Ewangelii Jana, ostatni, ale w dwudziestym jest też swego rodzaju zakończenie, kiedy padają podobne słowa, że jest jeszcze wiele rzeczy niespisanych w tej księdze, że gdyby je spisać, to zajęłyby masę miejsca, ale te spisano, abyście wierzyli i dzięki tej wierze mieli życie wieczne. A więc zobaczcie, tu jest Jan, który daje świadectwo. Ten uczeń daje świadectwo i on opisał te sprawy, a, wi- a wiemy, że świadectwo jego jest prawdziwe. A więc jest Piotr, jest Jan i wszystko to jest spisane, abyśmy wierzyli. I teraz zobaczcie, początek Kościoła uobecnia się dzisiaj w świętym Pawle.
i w zakończeniu dziejów apostolskich. On dochodzi do Rzymu, aby tam być osądzonym. I tutaj, kiedy czytamy, to tak brzmi dosyć sielankowo, że mógł się zatrzymać w wynajętym domu i tam spędził dwa lata. No ale trzeba być świadomym, że jako więzień w tym wynajętym domu był cały czas przykuty do drugiego żołnierza i miał w tym domu siedzieć, od niego się nie oddalać. Więc kojarzy mi się to dosyć nieźle również z tym naszym dzisiejszym zamknięciem w pandemii. Tylko że nie mamy kogoś obcego obok siebie, przykutego łańcuchem do nas, no ale wielu wydawało się, lub na początku tak było, nie mogło opuszczać swego miejsca. I teraz zobaczcie, warto przyjrzeć się naszym reakcjom, jak reagowaliśmy na to zamknięcie, co się z nami działo. Bo zobaczcie, Paweł zostaje przyprowadzony do Rzymu, zamknięty i natychmiast zaprasza do siebie innych. Po trzech dniach, po trzech dniach poprosił do siebie najznakomitszych Żydów i zaczyna im objaśniać Ewangelię. Zaczyna im głosić Jezusa Chrystusa. Całe dwa lata przykuty do żołnierza w zamkniętym jednym domu. I teraz czytamy, przez całe dwa lata pozostawał i przyjmował wszystkich, którzy do niego przychodzili, głosząc Królestwo Boże i nauczając o Panu Jezusie Chrystusie zupełnie swobodnie i bez przeszkód. Zobaczcie, nie zupełnie swobodnie, że mógł chodzić gdzie chciał, ale zupełnie swobodnie, bo miał wolność Ducha Świętego w sobie. I nawet w tym zamknięciu on odnajdował radość i mógł głosić Chrystusa. A ostatecznie, kiedy stanął przed sądem, został skazany na śmierć i ścięty. Piękne zakończenie. Zobaczcie, znowu uwielbił Boga swoim życiem, swoim więzieniem i nawet swoją śmiercią. Kiedy patrzymy na ojca Stanisława Papczyńskiego, on nieustannie starał się odnaleźć Boga w każdej sytuacji swego życia. Był taki czas, kiedy tak mocno naciskał na powrót do pierwotnej świętości, do pierwotnej reguły w zakonie pijarów, że zaczął być traktowany jako opozycjonista lub rewolucjonista.
I wtedy przełożeni zakonni wtrącili go do więzienia. I wszystko na to wskazuje, że właśnie w tym więzieniu za natchnieniem Ducha Świętego otrzymał wizję zakonu, który potem założył, zakonu Niepokalanego Poczęcia, zakonu księży Marianów. Zobaczcie, człowiek, który jest napełniony Duchem Świętym, człowiek, który jest wewnętrznie wolny, w każdych warunkach może uwielbiać Boga. Zobaczcie, oglądamy telewizję, dzielą się czasem ludzie, politycy, już tego nie znoszę, już tego nie mogę wytrzymać. Popatrzcie dzisiaj, Piotr, Jan, Paweł, ojciec Stanisław, oni uwielbiają Boga. Uwielbiają Boga w trudności, uwielbiają w cierpieniu, aby ich życie było uwielbieniem Boga, aby ich życie zapalało innych do Boga. To jest słowo dla nas dzisiaj. I teraz czego nam potrzeba, aby nasze życie było takim uwielbianiem Boga w każdej sytuacji? Potrzeba nam z pewnością Ducha Świętego. Dlatego to dobry czas, że kończymy nowennę, ale mamy ją zakończyć przywoływaniem Ducha Świętego, tak aby nas jutro szczególnie napełnił na nowy sposób, z nową mocą, abyśmy otrzymali dar nowej radości, nowej nadziei, nowego życia. Chcę przytoczyć kilka cytatów z ojca Papczyńskiego o Duchu Świętym. Czasem wydaje nam się, czy nawet mówimy, że wiek dwudziesty był wiekiem Ducha Świętego. Ale zobaczcie, że święty ojciec Stanisław, prorok niepokalanego poczęcia, w tym wypadku był też prorokiem Ducha Świętego. Pisze tak. O gdyby można powiedzieć o Twoich uczynkach, że pochodzą z Ducha Świętego, że zostały dokonane w Duchu Świętym. Naprawdę jest wielkim szczęściem posiąść Ducha Świętego, jeszcze większym działać według Ducha Świętego, a największym dopełnić swych dni w Duchu Świętym. Dopełnić swych dni w Duchu Świętym, uwielbiając Boga, jak Piotr, jak Jan, jak Paweł, jak ojciec Stanisław. To Duch Święty wyrył w sercu świętego ojca Stanisława wizję nowego zgromadzenia ku czci Niepokalanego Poczęcia. To w Duchu Świętym ojciec Stanisław podejmował decyzje, dokonywał rozeznania, prowadził życie swoje i swojego zakonu.
Mówił, że Duch Święty rozpala letnich, pociesza przygnębionych, karci występnych. Więc pisze tak. Uważaj to za rzecz pewną, że w Najświętszym Sakramencie Eucharystii otrzymałeś prawdziwego Ducha Pańskiego, jeżeli w twoim sercu pozostaje pragnienie naśladowania życia Chrystusa, a zwłaszcza Jego Najświętszej męki. Jest to nieomylny znak, że Duch Święty zapalił twoje serce, kiedy ono nie tylko chciało gorliwie kontemplować życie i czyny Pana, lecz także w miarę możliwości je naśladować. Zobaczcie, kiedy przychodzi Duch Święty, ja nie tylko chcę przyglądać się Chrystusowi, ja chcę przylgnąć do Niego, do Jego życia i chcę to życie odwzorować w moim życiu. A więc chcę, aby moje życie było pełne Ducha Świętego, tak jak pełne było życie Chrystusa. Chcę, abym wypełnił wolę Ojca, tak jak ją On wypełnił. Chcę, aby Duch Święty przeze mnie przemawiał i przeze mnie działał. I jeszcze ojciec Papczyński. Co bardziej wspaniałego z dobrodziejstw, łask i charyzmatów mógł Pan udzielić swym uczniom poza Duchem Świętym? Gdy ktoś go posiada, uważa się, że ma wszystko. Gdy ktoś przez niego jest kierowany, nie może pobłądzić. Zdąża bezpieczną, prostą drogą. Zastanów się, czy dzisiaj w Najświętszym Sakramencie otrzymałeś tego Ducha Świętego, czy go posiadasz? Wiedz, że takie są znamiona Ducha Świętego. Radość, pokój, mądrość, łagodność, cierpliwość, pokora, rozwaga, wierność i inne podobne cnoty. Duch Święty nauczy cię modlitwy. On sam dostarczy ci kadzidła, sam je zapali, sam roznieci płomienie i sam przyjmie najsłodszy zapach. Kochani, na to zakończenie Wielkiej Nowenny dziękujmy Bogu za apostołów, za Piotra, Pawła, za Jana. Dziękujmy za świętego ojca Stanisława Papczyńskiego i prośmy, aby Duch Święty tak nas napełnił, jak napełniał ich. Aby Duch Święty pozwolił nam upodobnić się do Chrystusa, tak abyśmy uwielbiali Boga każdą naszą myślą, każdym słowem, każdym czynem, abyśmy uwielbiali Boga nieustannie tu na ziemi i ostatecznie w niebie.